Gdyby nie ostatnie pana 3 minuty, że się w dużej mierze zgadzam z tym, co pan powiedział, natomiast absolutnie się nie zgadzam z tymi ostatnimi frazami. Otóż zacznę od tego, ja znam dobrze Muzeum w Kozłówce, byłem w nim kilka razy i prawdą jest, że w takiej potocznej świadomości my możemy tolerować, nie wiem, powiedzenia czy filmy typu Goodbye Lenin, a już nie Goodbye Hitler, etc. I nie wchodzę w tej chwili w inny spór, który pan moderator zaproponował, bo to jest temat na wielogodzinne dyskusje i jest na ten temat obszerna literatura, którą zaczęła ciekawą swoją książką przecież dziesiątki lat temu Hannah Arendt, mówiąc o dwóch odmianach totalitaryzmu. W sprawie symboli to polecam też tym, którzy nie znają, bardzo ciekawy test Sławoja Žižka o różnicach między symbolami komunistycznymi i symbolami faszystycznymi, które zresztą 5 lat temu między innymi.
Ale przepraszam, tak wejdę w słowo.
Tak.
Czy pan profesor widzi spójność podobieństwa między symbolami socjalizmu tego sowieckiego i socjalizmu narodowego niemieckiego? Tam jest wielka spójność.
No.
Do czasu przejęcia władzy przez Hitlera wszelkie plakaty propagandowe reklamujące jego partię, powiedzmy, były praktycznym przedrukiem tych sowieckich plakatów propagandowych.
No.
Symbolem Narodowej Partii, Narodowo-Socjalistycznej Partii Niemiec był sierp i młot do pewnego czasu. Ta spójność tych symboli była przez bardzo długi okres czasu jednolita. I w pewnym momencie one poszły trochę bardziej w stronę narodową, ale cała ideologia opierała się na socjalizmie, na tym samym socjalizmie, co w Związku Sowieckim. I dlaczego my popadamy w taką schizofrenię?
No nie.
Z jednej strony atakujemy socjalizm ten niemiecki, nazistowski, osądzony w Norymberdze, a z drugiej strony przymykamy oczy, uważamy, że no to jest taki już symbol w kulturze utarty, Che Guevara, fajny, Lenin, Stalin, fajni panowie.
No nie.
Dlaczego?
No nie, nie wszyscy fajni, nie wszyscy fajni. Ja zaraz na to pytanie odpowiem, ale po pierwsze, ja mówię, bo pan nas ciągnie w stronę, ja od tego nie odchodzę, w stronę symboli. No to tak jak mówią glacjologowie, to jest czubek góry lodowej. Czubek góry lodowej nigdy nie wystaje na więcej niż 5%. Reszta i nie pierwszy Titanic o tym się przekonał, to jest na to. Otóż nie mogę się zgodzić z tym, o czym powiedział mój oponent, jeżeli mogę użyć takiego delikatnego słowa, że komunizm był od początku, no nie wiem, ideologią i teorią zbrodniczą. Nie, to tak jakby mówić, że symbol swastyki, który myślę, że tu wszyscy wiedzą, ale może parę osób jeszcze nie wie, pierwszy był w zoroastryzmie i w starożytnych Indiach, bo on się wywodzi od Ariów, to gdyby ktoś chciał powiedzieć, prawda, że jest to jakaś ciągłość i obarczyć to tym, nie wiem, właśnie starożytnych Ariów, to tak jak pan mówi, że to wszystko wzięło się z socjalizmu i komunizmu. Powiem wprost, symplifikując. Socjalizm, jego określona idea komunizm, pewna mutacja socjalizmu komunizm, komunizm wspólny, prawda, Socjalizm, czyli pewna też wspólnota, były i są piękną ideą, porywającą. Ja już pomijam dyskusję, czy Chrystus był pierwszym komunistą. Nie chcę w to wchodzić. I pomijam sprawę teologii wyzwolenia, bardzo poważne prace rozwijano w latach 80. nie tylko księdza Bofa i tak dalej. Tylko różnica polega na tym, że można sobie wyobrazić społeczeństwo socjalistyczne, nawet jeżeli ono było utopijne, jeżeli sięgniemy do prac Fouriera, Owena, Saint-Simona, to to była próba stworzenia czegoś idealnego. Oczywiście ja byłbym ostatni, który bym bronił jakiejkolwiek praktyki komunizmu i strasznego zbrodniarza Stalina i tego, co zrobiono później w maoistowskiej odmianie w Chinach, gdzie w rewolucji kulturalnej nikt nie wie, ile zginęło ludzi, 66, 76, czy tylko 20 milionów, w cudzysłowie mówię tylko, czy może 50 milionów, ani działań Czerwonych Khmerów w Kambodży, ani niczego. Nie, to się nie da obronić, ale jednak nie można praktyki tej absolutnie rzeczywiście praktyki totalitarnej, nieludzkiej, komunistycznej, która była realizowana w imię pięknych ideałów, stawiać na tej samej płaszczyźnie z ideologią faszystowską, czy jej najostrzejszą odmianą, ale niech mi pan pozwoli to skończyć, ale ja nie doszedłem do puenty, pan mi przerwał.
Ale ja, przepraszam, wejdę w słowo, bo pan profesor jedną rzecz myli i tu wszyscy wchodzimy w błąd.
No bardzo, bardzo pana przepraszam. Nie można sobie wyobrazić teoretycznie państwa zbudowanego według zasad nazizmu, które immanentnie miało wbudowaną nienawiść rasową, a można sobie wyobrazić teoretycznie społeczeństwo, które w pewnej niższej fazie działałoby zgodnie z zasadą od każdego według jego zdolności, każdemu według pracy, co nawet nie było w żadnej formie socjalizmu. I jeszcze może bardziej utopijna teza, że każdemu według potrzeb. Natomiast faszyzm, ja nie mówię o faszyzmie włoskim, miękkim, tylko mówię o nazizmie, ex definitione musiał zakładać nienawiść rasową, etniczną i tak dalej. A tego w komunizmie nie było niestety.
Właśnie o to mi chodziło, bo faszyzm tak naprawdę, ja nie jestem politologiem i tutaj nie chcę brylować żadną znajomością, ale taka podstawowa znajomość historii. Faszyzm był we Włoszech, to był ten ustrój, który był w Włoszech Mussoliniego, natomiast w Niemczech hitlerowskich był narodowy socjalizm, prawda? W skrócie nazizm. I tylko to chciałem zwrócić uwagę.
No ale wie pan, jeśli pan mnie o to pyta, ja jestem z pierwszego wykształcenia, może dlatego jestem wierny myśleniu precyzyjnemu.
Chemikiem.
Wie pan, jak Japończycy na przykład podchodzili, faszyzm był też w Japonii, o czym zapominam, i on był nie mniej okrutny, aniżeli w warunkach wojennych faszyzm niemiecki. Jak na przykład Japończycy mieli wielki dylemat, o czym mało kto wie w II wojnie światowej. Jak stworzyć kwestię narodu wybranego, Aryjczyków, nie Aryjczyków, no bo przecież jakby w ramach osi, która istniała tyle lat, Rzym, Berlin, Tokio. I po długich myśleniach teoretycy japońskiego faszyzmu doszli do wniosku, że my, Japończycy, jesteśmy Aryjczykami Wschodu, czyli Aryjczykami Azji. Więc jakby założenia teoretyczne oczywiście wszelkie można krytykować, ale w nazizmie i w faszyzmie, powtarzam, była wbudowana nienawiść i nie można sobie teoretycznie, o ile w przypadku socjalizmu i komunizmu można dopatrzyć się lepszych lub gorszych prób i okresów, kiedy to nie było związane z morderstwami, kiedy to nie było związane z patologią. Krótko mówiąc, może być socjalizm i komunizm niepatologiczny, a nie może być nazizmu czy faszyzmu niepatologicznego. Tak bym to spuentował.